Siemanko wszystkim, tym razem jesteśmy na arence 1-1 o skina AWP.
To jest tylko na łóżku jest, nie?
Nie wiem, zaraz zobaczymy. Chyba tak. Tak, no, na uspy tylko. Dzisiaj z nami jest Borkowski, walczy sobie o AWP. Za 3 dyszki. Co, powodzenia.
Dzięki, dzięki, powodzenia.
<laughs>
Nieźle zaczynamy.
Oho!
Trzeba było się odegrać <laughs> za tamtego.
Tłumnik przykręcasz, czy nie?
No właśnie nie wiem, nie chcę się tym przykręcać. A nie wiem, czemu to się respi prawdopodobnie. Bez tłumiku.
Fajna ta mapa. Muszę na streama ją wziąć.
No właśnie spoko jest. Na uspiki to jest tak na spokojnie niż na kałachy.
Jeśli wygrasz, to wiesz co, nie? AWP.
Tak, wiem. Oj, oj, oj.
Jak nie będzie limitu, to do 15 wtedy gramy. Chyba że będzie szybciej limit, no to. O, ale żem odwalił. Ty jeszcze nie grałeś ze mną, nie? 1 na 1 na streamach.
Nie, ani razu jeszcze. A właśnie na ostatnim streamku chciałem zagrać, się starałem. Ale jak wspomnieć, wylosowało, <laughs> że później zagramy, to jeszcze w sumie fajniej. Ja myślałem właśnie, że będziemy grać tego skrzydlaka. Patrzyłem, że tą serię mają tam, nie?
Tak, ona będzie, tylko też właśnie tą drugą teraz zaczynam 1 na 1. O, wylew mam? No, mam wylew.
Oj, oj.
No ale nic, to buduje przewagę ostrą.
Dobra, porówno jest.
Nie no, prowadzi.
Teraz porówno.
Teraz tak. <laughs>
Uj, dobrze to było.
Oj. Nieźle. A ty chyba jesteś nowy u mnie na streamach, nie?
No, nie wiem, tak może z 5 dni temu zacząłem streamować?
No tak nie kojarzyłem cię, jakby byłeś na tych. Jo. Ciśnie, ciśnie ostro. Jezus, mi się dublują strzały. Oho.
To już przewidziałem.
A to nie trzeba tłumika zakładać.
No właśnie, tak też mi się wydaje, bo on tak dziwnie strzela. Jakby był z tłumikiem, ale...
Mhm, co się zbugowało. Naprawdę, ma jakiś podwójny strzałek z Glocka. <laughs> Jak wyskoczył.
Oj, oj. A mu się kończy już.
Ammo, HP ile ci zostało?
Dobra, że się mi podniosłem, bo już nie miałem buletów. Ojej.
Ło.
A długa, <laughs> długa już runda.
A, przegrałem jeszcze. No to nieźle.
A, już?
No, czyli wygrałeś ładnie AWP.
O,
Ja myślałem, że... <laughs>
ja też myślałem, że dłużej będzie.
O.
Już się stresowałem.
Także udało ci się wygrać AWP.
Dobra, super. Dziękuję bardzo.
Nie ma za co, dzięki za gierę, trzymaj się.
Ja też dziękuję pięknie.
Także w tym odcinku wygrał AWP. I to by było tyle. Widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się. Siemano. Elo.